Cześć, witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Jakub Wiącek i zapraszam Was na raport z kwatery dla gentlemana. Jak widzicie, mamy dzisiaj różowe oświetlenie, bo dzisiaj jest odcinek, w którym opowiem o rzeczach dla naszych różowych, o kosmetykach dla naszych różowych, kochanych, cudownych kobiet. A co będzie w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku chcę Wam opowiedzieć o nowej marce, którą mamy już dostępną w sklepie dla gentlemana.pl. Jest to marka Needit. Ale zanim do niej dojdę, to chcę zrobić małe wprowadzenie, żebyście wiedzieli, jaka jest geneza w ogóle powstania tej marki, skąd to się wzięło i o co tutaj chodzi w tym wszystkim. Więc tak, pewnie duża, duża część z Was podejrzewam, że kojarzy kosmetyki Mokosh. Kosmetyki Mokosh są w naszym sklepie już od kilku lat, od bardzo dawna, prawie że od samego początku sklepu. I są to kosmetyki, które w mojej ocenie są zrobione z takim namaszczeniem, <laughs> można tak to określić, czyli takiej naprawdę wysokiej jakości, które i wyglądają elegancko. Jest to taka najwyższa półka kosmetyków dla kobiet. I mówię o Mokoszu dlatego, że marka Needit z Mokosza się właśnie wywodzi. Ale zanim do tego dojdę, to wam powiem jeszcze o Mokoszu, o takich kilku produktach, które są totalnymi, część z nich jest totalnym bestsellerem, a część z nich jest po prostu popularna nawet u nas w biurze przy takim codziennym użytkowaniu. I zacznę może od tego, że jeśli ktoś z Was kojarzy Mokosza, to prawdopodobnie kojarzycie Mokosza z tego tutaj balsamu. Jest to balsam brązujący do ciała i twarzy o zapachu pomarańczy z cynamonem. Mówię o tym zapachu dlatego, że wszyscy będą kojarzyli ten zapach, kto używał. Dlatego, że jest to balsam przeznaczony dla kobiet. Kobiety kochają piękną opaleniznę i właśnie ten balsam taką opaleniznę stwarza. I mówię o tym produkcie dlatego, że to jest totalny bestseller. Pamiętam, jak składałem jedno zamówienie w okresie letnim u Mokosza, czy jeszcze przed okresem letnim, to wydaje mi się, że zamówiłem naraz chyba 1200 sztuk tylko tego jednego balsamu, tylko tego jednego produktu, wiecie, w jednej dostawie. Czyli naprawdę bardzo dużo i to sprzedaliśmy na pniu. Więc ta popularność była naprawdę ogromna. Nawet tutaj widzę, że ma dwie naklejki, kultowy koncept 2018 i laureat In Style Best Beauty Buys, laureat 2017. Nie wiem, czy fokus złapie. Prawdopodobnie, możliwe, że złapie. Więc jest to totalny bestseller, ten Mokosh. Dlatego, że on robi tą opaleniznę, ale co jest bardzo istotne, nie śmierdzi. Większość samoopalaczy, to pewnie wasze kobiety też wam powiedzą, może kobiety też mnie tutaj oglądają, to nie muszę nawet tłumaczyć wtedy. Większość samoopalaczy zostawia taki specyficzny, taki no brzydki zapach, nieprzyjemny zapach. I bardzo często jest on na tyle nieprzyjemny, że Że wiele kobiet to na tyle odrzuca i blokuje, że nie używają samoopalaczy. A to był pierwszy kosmetyk, z tego co mi przynajmniej wiadomo, co mam jakieś informacje, a trochę tych kosmetyków się tutaj przewinęło dla gentlemana, myślę, że, znaczy nie myślę, tylko dosłownie w tysiącach, to jest pierwszy produkt, który rzeczywiście ma ładny zapach, czyli że można się tym smarować z przyjemnością, przy tym rzeczywiście działa, bo ta opalenizna się pojawia i sam pamiętam, że kiedy pokazałem Reni, że takie coś mamy, to już właśnie te kilka lat temu, to używała tego samoopalacza jeden za drugim. Mam wrażenie, że wtedy była bardziej pomarańczowa etykieta, ale może mi się to źle kojarzy. I Renia używała te samoopalacze, pokazała swojej siostrze, znajomym koleżankom i wszystkie sięgały później po tego Mokosha i używały z przyjemnością. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę przy tym balsamie brązującym, to jest to, żeby starać się unikać smarowania w miejscach, gdzie są zrogowacenia skóry. Ja o tym nie wiedziałem, Renia mi powiedziała, bo ona jest, wiecie, ona jest po tych studiach kosmetologii na UJ i miała te wszystkie zagadnienia. Dlatego, że tam, gdzie są kolana, łokcie czy kostki, to ta skóra dużo szybciej zmienia kolor i wtedy widać jakieś tam przebarwienia. Ale to tylko taki wyjątek, jak się tego pilnuje, to nie ma problemu. I ten balsam brązujący rzeczywiście dobrze działa, szybko działa, na tyle szybko, że kiedy posmarowałem Renię kiedyś, to kolejnego dnia miałem sam lekko opalone dłonie, więc trzeba też uważać na samym końcu, żeby dobrze zmyć to wszystko. Więc to ma właśnie do siebie ten balsam brązujący. I co się dzieje dalej? Mokosh przez ten cały czas, od momentu premiery, pracował nad czymś mocniejszym, bo balsam brązujący rzeczywiście działa i działa dobrze, ale jego działanie jest widoczne. Ale po tym czasie udało się Mokoshowi zrobić już nie tyle balsam, co odżywczy samoopalacz do ciała. Tak to wygląda i to jest całkowicie nowy produkt z tego roku. No, przepraszam. Całkowicie nowy produkt z tego roku i różni się tym, że ma dużo mocniejsze działanie od tego balsamu brązującego. Dlatego jeśli macie kobiety, które kochają opaleniznę, to jest coś, co może im sprawić dużą przyjemność. Renia już z tego korzysta. Jak tylko wyszedł, jak tylko miał premierę ten samoopalacz. I zanim przysiadłem do tego odcinka, to poprosiłem ją, żeby mi powiedziała, jakie są jej spostrzeżenia. I sobie tutaj wypisałem w notatniku w punktach. Już wam powiem. Po pierwsze, ładnie pachnie. No to jest właśnie ta rzecz, że udało się wyzbyć tego nieprzyjemnego zapachu, który mają samoopalacze. Aha, dlaczego mają jeszcze samoopalacze taki zapach? Dlatego, że ten czynnik, ten składnik, który wywołuje tą reakcję, że skóra że skóra w odpowiedzi na nią zmienia kolor na ten brązowy, opalony, to ten czynnik po prostu ma taki brzydki zapach. I tutaj udało mi się to całkowicie wyeliminować. Drugi punkt, nie robi zacieków, smug i ładnie się rozsmarowuje na skórze, czyli że no to jest o tyle istotne, że ta opalenizna jest równomierna i ładnie wygląda wszędzie, tak jak powinna, czyli znowu na plus. Kolejny, nie brudzi ubrań, czyli że jak tego używacie, to nie musicie się martwić, że po założeniu koszulki będziecie mieli jakieś, czy będziecie miały, bo to jest dla kobiet, chociaż może jakiś mężczyzna też będzie korzystał z samoopalacza, nie wiem, myślę, że nie. <laughs> Myślę, że nie. Nie brudzi ubrań i już po pierwszym użyciu widać efekt. To Renia, ja to dałem na koniec, ale Renia o tym powiedziała na samym początku, że to rzeczywiście jest skuteczne. Pierwsze użycie samoopalacza już daje efekt, już to widać. I jedyne co, to trzeba dokładnie myć ręce po nakładaniu, bo później są po prostu opalone, więc na to trzeba zwrócić uwagę, żeby dokładnie, dokładnie umyć ręce, a to samo wam powiedziałem o tym balsamie brązującym, więc zaczynam od tego, ten odcinek właśnie od tego, bo to są takie dwie przełomowe rzeczy. Czyli pierwszy to jest balsam brązujący, który już ma tą swoją historię. Na drugim miejscu mamy tą całkowitą nowość. I gdybyście chcieli obdarować swoją kobietę, to na dole pierwszy link dam do tego balsamu samoopalającego, bo to jest naprawdę fajna rzecz. Jeszcze Renia mi powiedziała, że on nie tylko opala, ale też dobrze nawilża skórę, tak jak balsam do ciała, więc można nakładać go po kąpieli i właśnie ma działanie nie tylko opalające, ale też nawilżające. I to jest, myślę, że ważna informacja, bo podejrzewam, że większość kobiet zaraz po kąpieli smaruje się balsamami, żeby mieć gładką, jedwabistą skórę, więc to też używa się to po prostu w okresie letnim zamiast balsamu do ciała wieczorem po kąpieli. I jeszcze bardzo ważna informacja, to Renia mi też powiedziała, żeby to o tym powiedzieć, że kiedyś samoopalacze zostawiały brzydki kolor, taki żółtawy, a teraz te samoopalacze zostawiają ładną, naturalną, brązową opaleniznę. Czyli że to wygląda naturalnie, to wygląda atrakcyjnie. To myślę, że też jest, to jest o to tutaj w tym wszystkim chodzi, więc to jest najbardziej kluczowe chyba w tym wszystkim. I jeszcze co warto wspomnieć, jest to, że nie każdy sobie z tego zdaje sprawę, ale ekspozycja na słońce może zawsze przyczynia się do zwiększenia szansy na to, że będziecie mieli raka skóry. Czyli kiedy wychodzicie na jakiś spacer, jest upał, idziecie biegać i chcecie biegać bez koszulki czy coś podobnego, to zawsze należy się posmarować kremem z filtrem, żeby was nie spaliło, żeby tą skórę zabezpieczyć. Myślę, że trzeba o tym mówić, bo niewiele osób sobie z tego zdaje sprawę, szczególnie jak widać, pewnie widzicie gdzieś na ulicach, nie? Że ktoś, budowlańcy często, oni budowlańcy chodzą bez koszulki, tacy spaleni, no to wszystko jest tak naprawdę szkodliwe i powinno się tego unikać. O solarium już nie mówię, bo solarium to jest najgorsze, co może być, więc żadnych takich spraw.
Nawet, wiecie, ja też nie jestem alfą i omegą i lata temu, jak chodziliśmy grać w piłkę, to całkowitą normą było tak, że jedna drużyna gra bez koszulki, a druga w koszulkach, żeby się nie myliło. No i w momencie, kiedy gramy na takim słońcu, łatwo jest się spalić, później wszystko piecze, no i zwiększamy tą szansę na zachorowanie. I tak naprawdę należy się smarować, ja już sam tak nie robię. Wiecie, unikam takiej ekspozycji na słońce, ale nie zawsze to się da zrobić. Na przykład byliśmy teraz na tych wakacjach, to też wam trochę opowiadałem i poszedłem biegać w górach na 2 godziny. Byłem cały ubrany, bo też trzeba uważać na kleszcze, <laughs> miałem czapkę, wszystko, a jak wróciłem, to się okazało, że mam całą szyję i kark, taką zjaraną, spieczoną, że mnie to wszystko piekło i bolało. Czyli to już powinienem był to posmarować wcześniej. W każdym razie, wiecie, jak się ma tego świadomość, to można tego lepiej pilnować. Więc tak, a samoopalacze i te balsamy brązujące są całkowicie bezpieczne, więc też na plus. Tak, także od tego chciałem zacząć. A dlaczego od tego zaczynam? Zaczynam od tego dlatego, że Mokosh ma już taką ugruntowaną, mocną pozycję i mają te kosmetyki, które są w pewnym stopniu przełomowe, są rzeczywiście wysokiej jakości, rzeczywiście działają i my tutaj też korzystamy z tych kosmetyków. Ja bardzo często lubię korzystać z ich skrabów do ciała. Są takie chyba melon z ogórkiem, jeśli dobrze pamiętam zapach, ale też było kawowy skrab, peeling pod prysznic i Renia też używa ich kremów, kremu pod oczy, figa tam z jakimś dodatkiem, już teraz nie pamiętam. Ale co się dzieje dalej? Mokosh zrobił drugą markę, która się nazywa Needit. Tak wyglądają opakowania. Needit Nature. I czym się charakteryzuje ta marka? O ile Mokosh był skierowany szczególnie dla kobiet w wieku około 30, powyżej 30 lat, to Needit jest marką skierowaną i dla kobiet, i dla mężczyzn, którą cechują tak, krótkie, albo inaczej, te produkty, które robi Needit, to nie są produkty, które są wielozadaniowe, czyli tam zmniejsza zmarszczki, zmniejsza tam czegoś napięcie, odżywia, nawilża, spowalnia starzenie skóry i tam 50 innych rzeczy naraz. Tylko to są produkty, które są skonstruowane w taki sposób, że miały jedno konkretne działanie, tylko ten jeden cel, w jakim mają być wykorzystywane. Przykładowo, tutaj mam akurat serum do twarzy i pod oczy, to jest tylko nawilżenie. Mamy inne serum, które jest tylko do regeneracji. Mamy jeszcze inne, które jest tylko do tonizacji. Więc jest to takie działanie bardzo jednokierunkowe, konkretne, no i właśnie mogą tego używać i kobiety, i mężczyźni.
Ja w kwietniu dostałem paczkę od Needit, żebyśmy sobie mogli przetestować te produkty i zacząłem od używania kremu nawilżającego. Tutaj przez te raporty z kwatery to jest, myślę, że temat, który bardzo często się pojawiał, jeśli chodzi o kremy nawilżające, dlatego że kiedy robię treningi w zimie, jest bardzo, wiecie, jest zimno, mroźno, suche powietrze i ta skóra jest bardzo podrażniona i wam często opowiadałem, no bo sam miałem kłopoty z tą skórą, że jest taka napięta, że boli, że czerwona. Więc w kremach do twarzy mam spory, spory przegląd, również w tych takich z różnych zakresów cenowych, dlatego że mamy takie i takie kremy tańsze, na przykład z Zewa, ale też kremy Captain Fawcett, które kosztują tam prawie 200 zł za małą buteleczkę. Jest też Needit, była Krejna, było Clochee, więc te wszystkie kremy już w zasadzie testowałem. Wszystko, co mamy u nas, jeśli chodzi o kremy do twarzy, to już testowałem. I przyszła właśnie paczka od Needit. Tutaj nawet widzicie, że to jest ten tester. Jeszcze mi go trochę zostało, tego kremu. Ostatnio mniej używam, bo nie mam już takich, nie mam suchej skóry. Jest cieplej, jakoś to wszystko mi lepiej działa. Trochę sobie tego poużywałem, nie wiem, czy fokus jest, fokus łapie. I rzeczywiście działanie tego kremu jest bardzo dobre i świetnie się rozprowadza i jest, no i to jest jeden z lepszych kremów, jakich używałem. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, jaka jest cena tego kosmetyku. <laughs> Można powiedzieć, że jestem nieprzygotowany, ale nie, no nie można tak powiedzieć, bo tutaj nie chodzi mi o to, żeby opowiadać o cenach, tylko o tym, jak to rzeczywiście działa i co w tym jest dobrego, czy to jest okej. No i tutaj mogę powiedzieć, że to rzeczywiście działa. I Renia przed chwilą właśnie, jak o tym rozmawialiśmy, to właśnie powiedziała, że ona potrzebuje drugi żel do mycia twarzy, bo już pierwszy jej się skończył. Tutaj też mamy żel do mycia twarzy. Teraz go tutaj znajdę, czy nie. Mam go, czy nie mam go. Chyba go nawet tutaj nie mam. Wziąłem sobie te produkty, żeby wam pokazać, jak to wygląda, ale chyba tego nie będę wyciągał z opakowania, tylko opowiem, co my tutaj w ogóle ciekawego mamy, jak to działa. Opakowania są z papieru. To wygląda na taki papier ekologiczny. To mi się podoba, że to nie jest jakiś taki znaczy no widać, że tutaj ten papier ma mieć takie powiązanie, no to się kojarzy, że to jest ekologiczne. To jest taki papier taki naturalny, taki jak z odzysku trochę wygląda, ale wysokiej jakości, ładne, ładnie zrobione. W środku mamy szklane słoiczki, więc jest mniej tego całego, wiecie, plastiku. To też według mnie na plus. I to zdecydowanie są takie, to widać to podejście jeszcze od Mokosha, żeby to było takie zgodne z naturą. I jeszcze właśnie wspomniałem o tym żelu do twarzy, to może powiem, co mi Renia powiedziała o tym żelu do twarzy. Po pierwsze, że jest delikatny i że można nim też myć oczy. To pewnie ważna informacja dla kobiet. Ja nie korzystam z tego, a to pewnie chodzi o jakieś tam sprawy makijażowe, że nie podrażnia.
I ma delikatny zapach i że jeśli ktoś jest wrażliwy na zapachy, to to będzie odpowiedni produkt. Irenia na przykład ma tak, że ona jest wrażliwa na takie zapachy, dużo jej przeszkadza i że szczególnie w kosmetykach do twarzy, gdzie ten zapach ma taką większą ekspozycję, więc ten Needit jej odpowiada. I jeszcze, że nie trzeba go dużo dawać, żeby umyć twarz i na długo wystarcza. Na pewno zaleta. A teraz wam jeszcze może powiem coś więcej. O, widzicie, już otworzyłem sobie tutaj prezentację Needit i mam tak. Minimalista w pielęgnacji, doskonała baza, jest dla każdego, czyli właśnie i dla kobiet, i dla mężczyzn. Wysokiej jakości naturalne składniki, szacunek dla natury, szklane opakowania. No i to właśnie by się wszystko zgadzało, że widać ten taki motyw przewodni, żeby to było odpowiednie dla, znaczy odpowiednie, że takie w zgodzie z naturą, żeby tego nadmiernego plastiku nie generować. To może jeszcze wam krótko opowiem, na co się tutaj składa. Jakie są serie może tych kosmetyków. Pierwsza seria to jest etap pierwszy do oczyszczania. Kolor zielony. Czy to będzie tonizacja do oczyszczania? Nie. Tutaj mamy oczyszczanie. Mówię dlatego tonizacja, bo szczerze mówiąc, nie wiem, czy mężczyznom coś tonizacja powie. Mnie tonizacja niewiele mówi. Może to oznacza jakieś wyrównywanie jakiegoś pH na skórze. No nie wiem, to pewnie bardziej kobiety się więcej będą wiedziały, o co chodzi. Ale etap pierwszy to jest oczyszczanie, czyli że to są produkty tylko do oczyszczania. Tutaj mamy naturalny żel do mycia twarzy, naturalny peeling do twarzy, naturalny olejek do demakijażu twarzy i oczu. No to już wam powiem, że ten peeling do twarzy naturalny, to mi się wydaje, tutaj mamy, on jest w słoiczku, ma 60 ml pojemności, to się wydaje fajna sprawa. Nie wiem, czy wy używacie peelingów do twarzy, ale ja raz na jakiś czas używam i takim odkryciem pierwszym, który używałem, to był peeling do brody z Proraso. Bardzo fajnie się sprawdzał. Później używałem jeszcze z krasnoludzkiego skrabu do wszystkiego, z tej mydlarni, jak się nazywa ta mydlarnia? Taka fancy mydlarnia, taka mała, co robią takie rzemieślnicze rzeczy, na przykład mydło Jen, ja nie przypomnę sobie nazwy, ale oni robią takie fajne rzeczy. To właśnie zrobili też ten krasnoludzkie mydło, ale też krasnoludzki scrub i używałem tego do twarzy, było bardzo fajne. Czasami używam RareCraftowej szorstkiej cytryny, ale ta szorstka cytryna jest trochę za ostra do twarzy. Ona jest dobra, żeby sobie umyć ciało, ale na twarz to jest trochę, to jest, wiecie, to jest overkill. Tutaj mamy naturalny peeling Needit. Jeszcze go nie używałem, ale to wygląda na produkt, który sobie chętnie przetestuję. Naturalny peeling mechaniczny łączy cząsteczki pochodzenia wulkanicznego z kuleczkami wosku ryżowego otoczonymi ekstraktem z zielonej herbaty, które jednocześnie złuszczają i odżywiają skórę. No wydaje się, że to może być spoko. Przetestuję. Ja lubię takie peelingi do twarzy od czasu do czasu. Tak czuć, że człowiek jest taki umyty i czysty. Później mam etap drugi, tonizacja. W tonizacji jest Ten tonik do twarzy, może zobaczymy, do czego on działa. Odpowiednio obniża pH skóry i ją odświeża. O, trafiłem z tą tonizacją, że to jest pH. Okej, czyli że... No nie wiem, to chyba nie dla mnie, to raczej dla kobiet z delikatną skórą, tak mi się wydaje. Etap trzeci, nawilżanie. I tutaj mamy dwa produkty. Pierwszy produkt to jest ten krem do twarzy i pod oczu, który mi się najbardziej przypodobał. I go, no widzicie, zużyłem prawie cały. Super sprawa. Ale też jest naturalne serum pod oczy i do twarzy. Jest też w tym kwas hialuronowy i krokus. Jakie on ma działanie? Rewitalizuje, chroni, działa antyoksydacyjnie na skórę. Nie, no, nie wiem, czy wy macie. Ciekaw jestem, jeśli macie jakieś doświadczenie z takimi serumami, z takim serum pod oczy i do twarzy, jako mężczyźni, to podzielcie się w komentarzu. Ciekawy jestem, czy ktoś takich rzeczy kiedyś używał. Może... No ja wam przyznam, powiem otwarcie, że styczności osobiście z czymś takim nie miałem. W sensie, że wiem, że kobiety używają takie rzeczy, ale ja jako mężczyzna nigdy żadnego serum pod oczy i do twarzy nie używałem. Jedyne, jakie mi się przypomina, to był taki krem do twarzy i pod oczy z Barber Damon. Poużywałem go trochę, ale jakoś tam nie widziałem różnicy, jak to działa. Możliwe, że to... Tylko no właśnie, możliwe, że trzeba popróbować. W każdym razie przy nawilżeniu to ten krem sprawdza się świetnie. Na końcu mamy ostatnią serię kosmetyków. To jest etap czwarty, regeneracja. Naturalny krem do twarzy ze skwalanem i sokiem z czereśni. Wspomaga procesy odnowy skóry. Jej codzienną regenerację wspiera ekstrakt z kulnika, który wzmacnia i koi skórę wrażliwą i suchą. Regeneracja. No i tutaj też wam powiem, że ciekawy jestem, kiedy się służy do dogłębnej regeneracji skóry. I tak się zastanawiam, no bo nie wiem, czy kiedy się taką regenerację powinno przeprowadzać. Ja tak, jak mam nawet jakieś urazy skóry, to czy to jest taki moment? No chyba nie. No nie wiem, szczerze mówiąc, kiedy się używa regeneracji skóry. Będę musiał dopytać. Spytam Reni zaraz. Najwyżej wam powiem później w kolejnym raporcie z kwatery. Nie wiem, jak to się ma do regeneracji. No mnie zdecydowanie z tych czterech punktów najbardziej interesuje oczyszczanie. Oczyszczanie z peelingiem do twarzy, to może być fajna sprawa. A drugi punkt to jest to nawilżanie. Na 100% wrócę sobie do tego kremu, jak tylko zrobi się chłodniej albo będzie bardzo sucho, bo ten krem bardzo dobrze działa. Więc tak, to jest to Needit Nature. Myślę, że no właśnie to jest to, że dla kobiet podejrzewam, że te wszystkie cztery punkty i że wszystkie kosmetyki byłyby do użycia. Ciekawy jestem, co powiedzą mężczyźni, czy właśnie mamy mężczyznę, który będzie używał Podejrzewam, że żel do mycia twarzy to jeszcze tak. Chociaż mi się to kojarzy, to bardziej by było do zmywania kosmetyków takich kobiecych. Naturalny olejek do demakijażu twarzy i oczu. No to też bardziej tak bym powiedział, że dla kobiet. Później mamy tonik do twarzy, tonizacja. No też mi się wydaje, że to jest bardziej dla kobiet. Krem do twarzy i pod oczy. No świetna sprawa dla mężczyzn. Przetestowałem, potwierdzam, że działa. Później mam serum pod oczy do twarzy. Myślę, że dla kobiet, ale kto wie, no może jak mężczyzna już ma więcej lat i jakieś tak pierwsze zmarszczki się pojawiają, może to ma bardzo dobre działanie wtedy. No i zagadką właśnie jest ten etap czwarty, regeneracja. Co z regeneracją? Zaraz, zaraz dopytam. Zapiszę sobie, żeby... Napiszę od razu do Reni, żeby nie umknęło. Czekajcie. Renia, do czego służy etap czwarty, regeneracja w Needit? Bo nie wiem. Zaraz się dowiemy. Okej, a jeszcze wam powiedziałem, że mamy te kosmetyki Mokosha, które używamy tutaj w biurze i to jest jeden z takich kosmetyków. To jest nawilżający lotion do dłoni. Często jest tak, że mamy jakieś duże dostawy, trzeba przenosić tych boksów, paczek dużych, wiecie, towaru jest i ta skóra się robi taka właśnie sucha, troszkę zniszczona, podrażniona. No i te lotiony świetnie się sprawdzają. To znaczy parę ma takie, o, pokażę wam. O, że w przeciwieństwie do takiego kremu do rąk, który ma taką warstwę tak chyba okluzyjną, że jest taki bardzo tłusty i nie można później domyć, to zobaczcie, to jest taki kremik, że bardzo fajnie się wchłania. Super działa. Ładnie pachnie, tak świeżo, bo mam trochę na nosie. No i tutaj właśnie te kosmetyki mamy w użyciu rzeczywiście, no, nawet tak w takiej sprawie codziennej. No więc tak, Mokosh jest spoko, to wychodzi, to wszystko jest taka marka, siostra Mokosha, więc też jest taka pewność, że te produkty są dobrej jakości. No i cóż, testować, testować. No więc cóż, jeśli chodzi o ten etap regeneracji, powiem wam w kolejnym odcinku, zobaczymy, co z tego będzie. A tak wracając do innych spraw, to tak. Przyszedł mi ten nowy USB-C już do iPada Pro, a nie tego wcześniejszego, więc będą przetestować sobie, jak to będzie działało. I taki mały zawód, chyba od iOS 16, który dopiero wejdzie na iPada Pro, będzie możliwość też używania niektórych aplikacji, które są na MacBooku. I wczoraj wziąłem sobie MacBooka specjalnie z taką myślą, że wejdę sobie do After Effects i chciałem zrobić, żeby tak, no, w ramach takiego ćwiczenia, zabawy, żeby logo RareCrafta na przykład jakoś mi się animowało przy raporcie z kwatery. Nawet tak, wiecie, na początku, żeby jakieś wejście było. Ale okazuje się, że na iPadzie nie można zainstalować After Effects nawet. Trochę mnie zdziwiło, no bo w sumie jak wszystkie inne, znaczy nie wszystkie, no, ale Photoshop jest, no to pomyślałem sobie, że tam to też będzie. Niestety się nie da.
I tak mam trochę nadzieję, że jak wejdzie ten iOS 16, to będzie taka możliwość. Też wam mówiłem, że kończy mi się... A, nie ten zegarek. Że skończyła mi się bateria ostatnio w zegarku. Zamówiłem sobie dwie dodatkowe ładowarki. Już mi przyszło, także sobie jedną zostawię tutaj, drugą gdzieś skitram i nie będę miał stresu, że mi się jakiś bieg nie załaduje. Okej, to chyba takie najważniejsze informacje, które wam chciałem powiedzieć. To jeszcze pokażę z takich innych <laughs> spraw, że tutaj mam naszego final wersję finalną sprayu do włosów. To jest Sea Salt RareCraftowy. Piękny odgłos. Który, no już bardzo dużo tematów mamy w trakcie, ale to może już nie będę w tym odcinku opowiadał, bo i tak jest bardzo długi. Dziękuję wam za obejrzenie, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.